No, cześć ludzie. Chciałbym nagrać takiego nerfa fajnego, bo następny filmik miał być za sto łapek w górę. Ale to nie jest z tego, bo ja nagrywałem szklane rzeczy, rzeczy wtedy. No a teraz nagrywam tego fajnego nerfa. No, dlaczego? Jak widzicie, tu jest taki przycisk, a tu jest celownik taki mały. Jak tu jest taki pistolet, to można do niego właśnie to dać. A jak jest to, to tu się ładuje. Tak mocno trzeba. Ale nie tak jak ja robię, tylko inaczej, bo wiecie. Co nie? Chyba że nie wiecie, to, to, to wtedy trochę... Albo nie. Dobra. To jest taka strzałka, jak widzicie. No. Jak nacisłem na ten przycisk, to tak się dzieje właśnie. Wajch tu nie ma. Tak jest w środku. Takie strzałki były. Sześć ich było i bon był za osiemdziesiąt złotych. W Tesco można było go kupić, ale gdzie indziej też na pewno. Dobra. E, no to pa. Jak e, filmik wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. No dobra, no to pa.